Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu zewnętrzna baza danych Stooq do systemów. Drodzy Państwo, Stooq ponownie udostępnił zewnętrzną bazę danych. Tą bazę możemy pobierać na dysk twardy. Zauważmy, że jest to baza danych bardzo obszerna. Oprócz rynku polskiego mamy indeksy światowe, samych towarów mamy 531. Dla osób, które chcą inwestować na rynku amerykańskim 4000 spółek z giełdy NYSE, ponad 3000 spółek z giełdy Nasdaq, 1200 spółek z giełdy Wielka Brytania, ponad 3000 spółek japońskich, akcje Hongkong 2111 spółek, giełda niemiecka 352 spółki. Obrobienie tak dużej ilości danych wymaga odpowiedniego software'u. Pokażę to na przykładzie giełdy amerykańskiej. Mam tutaj akcje NYSE, czyli notowane w Nowym Jorku. Oczywiście możemy mieć w katalogu akcje Nasdaq, indeksy polskie, indeksy światowe, spółki ze SWIG 80 i tak dalej, i tak dalej. Natomiast chcę to zrobić na bazie spółek amerykańskich, ponieważ jest ich bardzo dużo, jest ich ponad 4000. Na ekranie mamy spółkę amerykańską i mamy notowania na 12 marca 2020 roku. Pokażę teraz, w jaki sposób Amibroker pozwala dograć 4000 spółek amerykańskich do daty bieżącej. Nagrywam ten materiał dla Państwa 18 marca 2020 roku. Zaznaczam notowania od 13 marca do 18 marca 2020 roku i klikam Otwórz. 5 sesji giełdowych, 4000 instrumentów, to razem 20 tysięcy instrumentów do dogrania. Nagrywam ten materiał dla Państwa 18 marca. Jest godzina 10:23, w związku z tym rynek amerykański jeszcze nie jest handlowany. Zauważmy, że Amibroker bardzo sprawnie dograł notowania na dzień 17 marca. Na przykład spółka 3M także notowania na 17 marca. I zanim przejdziemy do rynku polskiego, dlaczego taka baza offline'owa jest tak ważna? Amibroker pozwala zapisać nam pod postacią formuły najpopularniejsze koncepcje analizy technicznej i to nie tylko najpopularniejsze, ale też bardzo wyszukane. Tu mamy przykład formuły Inside Bar plus Shark formacja, znana praktycznie każdemu inwestorowi. I teraz, drodzy Państwo, każemy mu skanować rynek akcji handlowanych w Nowym Jorku. Ponieważ tych spółek jest bardzo dużo, jest ich około 4000, a formuła jest prosta. Chcemy, aby tych spółek nie było zbyt dużo, zatem powiedzmy mu, żeby znalazł nam inside bary, które rysowały się na wykresie kwartalnym. I teraz zobaczmy, w jakim tempie Amibroker potrafi przeskanować 4000 spółek. Mało jest programów tak szybkich i tak przyjaznych inwestorowi. Klikam Jeden guzik i zobaczmy, w jakim tempie następuje skan ponad 4000 instrumentów. Formuła się zgadza, mieliśmy inside bara kwartalnego, wyjście nieudane w górę i potem uderzenie w dół. Także na spółce Aegons inside bar kwartalny, z którego wybiliśmy dołem. Jest to oczywiście jedna z kilkudziesięciu czy kilkuset formuł, które możemy zastosować. Mi chodziło o pokazanie, że jeżeli posiadamy zewnętrzną bazę danych, zewnętrzną, czyli niepodłączoną przez internet online, to wyszukiwanie sygnałów, skanowanie rynku, wykonywanie testów historycznych na systemach przebiega o wiele szybciej, aniżeli jesteśmy podłączeni do bazy online, bo jeżeli jesteśmy podłączeni do bazy online i chcemy przeskanować 4 czy 8 tysięcy instrumentów, to oczywiście, że będzie się to odbywać wolniej, bo każdy z tych instrumentów Amibroker będzie musiał pobrać przez internet. Tutaj pracujemy na bazie zewnętrznej, czyli offline'owej. Jest to baza idealna do wykonywania testów systemowych, a także do wyszukiwania sygnałów na dużej ilości instrumentów. Bazę amerykańską pokazałem dlatego, że po pierwsze są inwestorzy, którzy chcą handlować na rynkach zagranicznych i bardzo by chcieli mieć narzędzie, które jest w stanie ogarnąć na przykład 20 tysięcy różnych instrumentów, bo chcą skanować różne rynki, które są na świecie. W tej chwili jesteśmy w bazie polskiej. Jak widzimy, akcje, rynek podstawowy, indeksy polskie, spółki z mWIG 40, SWIG 80, WIG 20, spółki z New Connect, koszyk, czyli spółki, które nas najbardziej interesują i tak dalej, i tak dalej. Mamy dość łatwy dostęp do poszczególnych instrumentów. Możemy to segregować w sposób dowolny. I teraz zauważmy, jak sprawnie Amibroker jest w stanie te dane dopisywać. Mamy notowania na 16 marca 2020 roku. Chcemy dograć dane na datę 18 marca 2020. Jest godzina 10:36, kiedy nagrywam dla Państwa ten materiał. Brakuje mi notowań za 17 i 18 marca. Klikam otwórz i już oglądamy notowania Dinopolu z 18 marca 2020 roku. Nawiasem mówiąc, dość mocno odbicie z poziomu 126 na 161 i już możemy dokonywać analizy. Jeszcze raz dogramy dane, aby pokazać Państwu, jak Amibroker robi to szybko. Jedynie co musimy mu pokazać, no to za który dzień chcemy dograć notowania, no bo on tego nie wie. Klikam otwórz i w tym momencie, proszę zobaczyć, w ułamku sekundy dograliśmy notowania na wszystkich instrumentach, które w naszej bazie się znajdują. Na ekranie JSW i silna kontrakcja z poziomu 9 zł do ponad 14 zł. Notowania się zgadzają, zatem baza danych na ten moment jest bazą aktualną. Drodzy Państwo, dlaczego ja to pokazuję? Pokazuję dlatego, że jeżeli ktoś chce wyszukiwać sygnały mechanicznie, jeżeli ktoś chce wykonywać testy systemowe na zasadzie ile bym zarobił pieniędzy handlując na wykresie dziennym przy pomocy czerwonej wstęgi na przykład, to jesteśmy w stanie to zrobić. Amibroker taki test zrobi bardzo szybko. Czyli przykładowo jesteśmy ciekawi, ile byśmy zarobili na takim CD-Redzie, gdybyśmy grali w oparciu o na przykład czerwoną tygodniową wstęgę lub o dowolnie inny wskaźnik analizy technicznej, wstęga niebieska, MACD, DMI, cokolwiek sobie wymyślimy. Jesteśmy w stanie w Amibrokerze to szybko sprawdzić. Tu mamy strategię, która ma zastosowanie na tygodniowym wykresie polskich akcji. Możemy oczywiście też robić skan portfelowy, czyli na przykład 20 spółek do portfela, ale tutaj sobie zrobimy od 2007 roku CDR do 2020 roku na dzień dzisiejszy. Klikamy backtest. No i widzimy, że handlując tą strategią na spółce CDR ze 100 tysięcy złotych bez żadnej dźwigni mielibyśmy zysk 9 698 863. I drodzy Państwo, to jest test bez żadnej dźwigni. Natomiast Amibroker, oprócz tego, że możemy wprowadzić prowizję, oprócz tego, że możemy testować kontrakty, on pozwala także handlować na akcjach z dowolną dźwignią. Nie chodzi mi o to, że mamy tak postępować, natomiast jest w stanie wyliczyć zyski, gdybyśmy z dźwignią handlowali. Wziąłem w tej chwili dźwignię razy 2, czyli handlujemy z kredytem razy 2. Wciskamy backtest. Zauważmy, że on wyliczył nasz zysk w momencie, kiedy handlowaliśmy na dźwigni razy 2. Możemy wpisać dźwignię razy 3, razy 4, razy 5, dowolny parametr. Amibroker na to pozwala, robi to bardzo szybko. W przypadku, gdybyśmy handlowali z dźwignią razy 2 na tym CD-Red od 2007 roku, no to mamy 62 337 623 zł. Zatem, drodzy Państwo, posiadanie tej offline'owej bazy danych pozwala nam po pierwsze zarządzać bardzo dużą liczbą instrumentów w sposób szybki i sprawny, a po drugie pozwala nam na wykonywanie testów historycznych, a także skanowanie rynku w poszukiwaniu sygnałów, które chcemy znaleźć. W tym nagraniu pokazałem Państwu jedynie próbkę tego, co potrafi Amibroker. W jednym z kolejnych nagrań pokażę kolejne jego istotne funkcje. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.